Wyobraź sobie, że jako pierwszy stąpasz po powierzchni Księżyca. Skafander ściska twoje ciało i utrudnia poruszanie się. Jednak to, co widzisz przez szybę w twoim hełmie, rekompensuje wszystko z nawiązką. Rozpościera się przed tobą obcy, niezbadany przez nikogo ląd, tak inny od tego, co zwykłeś oglądać na Ziemi. Myśl, że znalazłeś się dalej od domu niż jakakolwiek ludzka istota wcześniej, jest jednocześnie fascynująca, jak i zatrważająca. Pierwsze kroki sprawiają ci trudność. W końcu nikt przed tobą nie poruszał się w miejscu, w którym panuje aż sześciokrotnie mniejsza siła grawitacji niż na Ziemi. Nikt nie mógł cię tego nauczyć. Na powierzchni panuje spokój, jakiego nie doświadczyłeś nigdy wcześniej. Nawet pod wodą w porównaniu z Księżycem panuje harmider. Tu czas jakby się zatrzymał. Pył, po którym stąpasz, leżał nienaruszony od milionów lat. Dopiero odcisk twojej stopy pozostawił w nim trwały ślad. Ślad, który pozostanie tam przez kolejne miliony lat. Właśnie zdałeś sobie sprawę, że odciski twoich stóp przetrwają dłużej niż ty. Dłużej niż ktokolwiek z twojej rodziny, a być może nawet dłużej niż cała ludzkość. To dopiero jest pomnik trwalszy od spiżu. Z zadumy wyrywa cię głos kontrolera misji. Jest zadanie do wykonania. Przyjdzie jeszcze czas na podziwianie widoków. Właśnie tak mógłby się czuć Neil Armstrong, kiedy jako pierwszy człowiek postawił stopę na powierzchni Księżyca i wypowiedział swoje chyba najbardziej znane słowa o wielkim skoku dla ludzkości.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Po pięćdziesięciu latach od tego wyczynu nadszedł czas, aby człowiek powrócił na Księżyc.
W lipcu tego roku minie równe pięćdziesiąt lat, odkąd człowiek po raz pierwszy wylądował na Księżycu. Pół wieku to kawał czasu. Nic więc dziwnego, że ostatnio coraz częściej słyszymy i czytamy o tym, że najwyższa pora, aby tam wrócić. I jeśli wierzyć NASA, ma to nastąpić w ciągu najbliższych pięciu lat. Wiceprezydent U S A Mike Pence ogłosił dwudziestego szóstego marca, że jednym z celów prezydentury Donalda Trumpa będzie przeprowadzenie załogowego lądowania na Księżycu o cztery lata szybciej niż było to planowane do tej pory. NASA musi teraz przekształcić opracowane dotychczas plany na lądowanie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i znacznie przyspieszyć pracę, aby wyrobić się do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak poinformowała trzynastego maja amerykańska agencja kosmiczna, planowana załogowa misja na Księżyc będzie nosiła nazwę Artemis, na cześć siostry Apolla, greckiej mitologicznej bogini Księżyca. W ramach misji na powierzchni Srebrnego Globu po raz pierwszy w historii ma stanąć również przedstawicielka płci pięknej. Ale zaraz, zaraz, jeśli tak ogromne przedsięwzięcie ma zostać przyspieszone aż o cztery lata, to nie trzeba być geniuszem, żeby domyśleć się, że potrzebne będzie dużo dodatkowych pieniędzy. Po tym jak przyspieszenie misji Artemis zostało oficjalnie potwierdzone, eksperci z branży kosmicznej oczekiwali znaczących poprawek do budżetu, które Biały Dom zaproponuje Kongresowi. Założono, że aby umożliwić lądowanie człowieka już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, potrzebne będzie dodatkowo od sześciu do ośmiu miliardów dolarów rocznie. W końcu w maju ogłoszono propozycję poprawek do budżetu na najbliższy rok. Proponowany wzrost wyniósł tylko jeden i sześć dziesiątych miliarda dolarów. Jim Bridenstine, obecny administrator NASA, stwierdził, że owszem, na początek taka suma wystarczy. Jednakże z roku na rok potrzeba będzie coraz to większego zastrzyku pieniędzy. W roku dwa tysiące dziewiętnastym łączny roczny budżet NASA to dwadzieścia jeden i pół miliarda dolarów. W końcowych etapach misji Artemis musiałby on wzrosnąć do prawie trzydziestu miliardów. A teraz przejdźmy do tego, jak w skrócie ma wyglądać wstępny harmonogram przyspieszonej misji Artemis. Została ona podzielona na kilka etapów. W dwa tysiące dziewiętnastym miałoby nastąpić komercyjne dostarczenie ładunków na powierzchnię Księżyca. Rok później, w roku dwa tysiące dwudziestym, miałaby się odbyć bezzałogowa misja Artemis jeden. Dwa lata później na pokładzie statku Orion miałby się odbyć załogowy oblot Księżyca w ramach misji Artemis dwa. W tym samym roku na orbitę okołoksiężycową miałby być dostarczony pierwszy moduł stacji Gateway. Rok później przeprowadzono by duże, bezzałogowe misje eksploracyjne na powierzchni Księżyca.
W miejscu oczywiście przyszłego lądowania. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym nastąpiłoby już ponowne lądowanie człowieka na powierzchni Księżyca w ramach misji Artemis trzy. Cztery kluczowe elementy niezbędne do realizacji misji Artemis to superciężka rakieta nośna S L S, kapsuła załogowa Orion przystosowana do lotów w głęboką przestrzeń kosmiczną, stacja Gateway oraz lądownik. Harmonogram jest bardzo napięty i już pojawiają się pierwsze komplikacje. Potężna rakieta S L S miała być prosta w budowie, jednak, jak to często bywa, rzeczywistość wszystko zweryfikowała. Prace nad rakietą trwają już od dwa tysiące jedenastego roku. Jej pierwszy bezzałogowy test z Orionem na pokładzie miał odbyć się w dwa tysiące dwudziestym. Niestety, ze względu na opóźnienia firmy Boeing, wiadomo, że o ukończenie na czas rakiety oraz przeprowadzenie testów będzie bardzo ciężko. Były już nawet plany wykorzystania komercyjnych rakiet do przeprowadzenia pierwszej misji ze statkiem Orion. Jednak po dokładnej analizie NASA doszła do wniosku, że trwałoby to jeszcze dłużej niż możliwe opóźnienia w dostarczeniu pierwszego w pełni funkcjonalnego egzemplarza S L S. Na wypadek, gdyby jednak firma Boeing wyrobiła się z przygotowaniem rakiety na czas, NASA stara się przenieść część certyfikacji z misji Artemis jeden do misji Artemis dwa. Dzięki temu, jeśli rakieta S L S będzie gotowa, powinno udać się zrealizować plan pierwszego startu jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym. Szczególnie problematyczne może okazać się zaprojektowanie oraz skonstruowanie nowego załogowego lądownika księżycowego. W jego skład mają wejść trzy moduły. Moduł transferowy, którego zadaniem będzie przeniesienie lądownika ze stacji Gateway na orbitę Księżyca. Moduł zniżania przeznaczony do przemieszczenia załogi lądownika na powierzchnię Księżyca, a także moduł powrotny, czyli element niezbędny do bezpiecznego powrotu lądownika oraz załogi na stację Gateway po wykonaniu misji. Poza wymienionymi modułami konieczne jest także wyprodukowanie skafandrów kosmicznych, które umożliwią członkom załogi wyjście na powierzchnię Księżyca. Wszystkie trzy moduły, jak również skafandry, mają zostać wykonane przez podwykonawców, czyli firmy zewnętrzne, które zostaną wybrane przez NASA w drodze przetargu. Warto w tym momencie również wspomnieć o zaprezentowanym niedawno lądowniku Blue Moon. Jeff Bezos, najbogatszy człowiek na świecie, założyciel Amazona i firmy z branży kosmicznej Blue Origin, także chce, by człowiek wreszcie wrócił na Księżyc. Pan Bezos ma zamiar starać się o to, by jego firma miała swój udział w amerykańskiej misji powrotu na Księżyc i niedawno zaprezentował makietę księżycowego lądownika. Blue Origin od trzech lat pracuje nad lądownikiem, który ma być gotowy najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jest on wysoki na niemal pięć metrów. Według informacji podanych przez Jeffa Bezosa będzie mógł rozmieścić na powierzchni Księżyca cztery łaziki. Lądownik będzie miał możliwość dostarczenia na Księżyc ładunku o wadze wynoszącej blisko trzy i sześć dziesiątych tony. W planach jest jednak zwiększenie ładowności aż do sześciu i pół tony. Do rakiety, która ma wynieść lądownik w przestrzeń kosmiczną, Blue Origin przygotowuje też nowy silnik B E siedem o ciągu około czterdziestu ton, który ma być zasilany ciekłym wodorem.
Ku końcowi zbliża się natomiast budowa i testy Oriona przeznaczonego do misji Artemis jeden. Obecnie trwają testy pojedynczych modułów oraz przygotowania do integracji. Następnie zostanie on przetransportowany z Kennedy Space Center do Plum Brook Station i tam przez kilka miesięcy prowadzone będą testy w komorze próżniowej, symulującej warunki panujące w przestrzeni kosmicznej. Jeśli NASA przezwycięży wszystkie problemy, to zgodnie z harmonogramem bezzałogowa misja Artemis jeden wystartuje pod koniec przyszłego roku. Po dwóch latach na pokładzie Oriona znajdą się pierwsi astronauci i nastąpi start misji Artemis dwa. W ramach tej misji odbędą oni lot wokół Księżyca. Równocześnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przy użyciu komercyjnej rakiety na orbitę naszego satelity zostanie wysłany pierwszy moduł stacji Gateway. Rok później, również przy użyciu rakiety komercyjnej, wyniesiony zostanie kolejny moduł stacji, a także ruszy duża eksploracyjna misja z wykorzystaniem łazika. Aż w końcu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wystartuje misja Artemis trzy. Przy pomocy trzech komercyjnych rakiet do stacji Gateway przetransportowany zostanie trzyczęściowy lądownik księżycowy. Potem na pokładzie rakiety S L S wystartuje statek Orion wraz z załogą. Po dotarciu na stację Gateway załoga przesiądzie się do lądownika i przeprowadzi pierwsze od ponad pięćdziesięciu lat lądowanie człowieka na powierzchni Księżyca. Wielu ekspertów z branży jest jednak nastawionych dość sceptycznie i uważają, że NASA nie będzie w stanie zrealizować misji w zakładanym przyspieszonym terminie. Aby było to możliwe, musiałoby złożyć się na siebie całkiem sporo sprzyjających okoliczności. Wszyscy są jednak zgodni co do tego, że trzeba przede wszystkim mieć na uwadze bezpieczeństwo załogi i nie pozwolić na to, aby przyspieszenie misji mogło w jakimkolwiek stopniu zwiększyć zagrożenie życia astronautów. Aczkolwiek nawet jeśli do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego nie uda się zrealizować planu w stu procentach, to zawsze pozostaje nadzieja, że tak czy inaczej nastąpi to wcześniej niż do tej pory planowano, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym. Oczywiście sama misja Artemis to dopiero początek bytności człowieka na powierzchni Srebrnego Globu. Swoją wioskę księżycową chce na przestrzeni kolejnych dekad ustawić między innymi Europejska Agencja Kosmiczna. Na opublikowanej jakiś czas temu animacji, jak i z dokumentów udostępnianych przez E S A wynika, że chcieliby, aby habitaty schowane były pod księżycowym regolitem, który zostałby na nich nadrukowany przez specjalne samobieżne drukarki trzy D. Jest to bardzo ważne, aby zabezpieczyć przebywających dłużej na powierzchni astronautów przed wpływem promieniowania kosmicznego czy uderzeniami mikrometeoroidów. Również Chiny planują wykroić swój kawałek księżycowego tortu. Kuszące w Srebrnym Globie jest chociażby pozyskiwanie z jego regolitu helu trzy, izotopu tego pierwiastka, który może być używany w reaktorach termojądrowych przyszłości i dzięki któremu ludzkość zyska dostęp do bezpiecznej i czystej energii w olbrzymich ilościach.
Nic więc dziwnego, że tyle krajów ostrzy sobie zęby na Księżyc. Powoli zaczynamy mieć do czynienia z nowym wyścigiem kosmicznym w kierunku naszego naturalnego satelity. Tym razem oprócz wartości propagandowej i w mniejszej części naukowej, niesie on ze sobą realne korzyści ekonomiczne oraz w dalszej perspektywie również naukowe. Stały przyczółek na Księżycu miałby nieocenioną wartość badawczą. Martwi mnie tylko nadmierna chęć skrócenia terminów i chociaż zapewne i tak wszystko przedłuży się do tego stopnia, że ostatecznie polecą w zakładanym pierwotnie terminie, albo wręcz opóźni się to jeszcze bardziej, to presja, jaka zostanie narzucona na inżynierów, naukowców, no i całą ekipę odpowiedzialną za misję Artemis, może doprowadzić do kłopotów. Obym się mylił, ale powiedzenie co nagle to po diable nie wzięło się znikąd. W każdym razie mam nadzieję, że już za kilka lat będziemy mogli wspólnie oglądać na żywo ponowne lądowanie człowieka na Księżycu.